Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, jak jest karteczka, to znaczy, że będziemy rozmawiać o pieniądzach. My mamy już zakończony stan deweloperski. Jeszcze pewne rzeczy nam tutaj brakują do zamontowania, ale zaraz Wam o tym wszystkim odpowiem, więc bardzo chętnie podzielę się z Wami, jakie koszty są związane z budową domu do stanu deweloperskiego, przechodząc przez wszystkie stany po kolei. Może nie będę przechodzić szczegółowo, co który stan zawiera, dlatego że te filmiki znajdziecie też u mnie na kanale, ale uważam, że to jest dobry moment, żeby podsumować stan deweloperski. Plus zaczęliśmy już też wykończenie całkowite wnętrz, więc też o tym wspomnę. Cena budowy domu jest uzależniona od tego, gdzie się budujecie, czy macie swoją działkę, czy nie. Czy to jest duże miasto i ceny są na przykład większe, czy jednak gdzieś na obrzeżach. Dodatkowo, jaka jest powierzchnia domu? Nasz dom ma powierzchnię sto pięćdziesiąt trzy i użytkową sto dziewięćdziesiąt sześć. Zależy od tego, jaki jest kształt tego domu. Im bardziej prostsza bryła, tym wiadomo, konstrukcja będzie tańsza. Też no, sama sposób budowy tego domu, ale także też dach. To wszystko ma wpływ na cenę ostateczną. U nas stan zero to było koszt siedemdziesiąt tysięcy. Koszt y, surowy otwarty trzysta dwadzieścia tysięcy, w tym mamy materiał i robociznę. U nas większość rzeczy mamy systemem zleceniowym, jakieś tam podstawowe rzeczy gdzieś robiliśmy sami, ale no, na zasadzie, nie wiem, malowanie, zabezpieczenie fundamentów czy coś, no to mogliśmy sami to zrobić, ale resztę oddaliśmy specjalistom, więc ekipy tutaj przez całą budowę praktycznie wszystko nam robiły. Stan surowy zamknięty, czyli już z drzwiami, z oknami, z, z wykończeniem tego wszystkiego, z zamknięciem domu po prostu, to był koszt czterysta tysięcy złotych. Następnie mamy doprowadzenie domu do stanu deweloperskiego. No i co na ten stan deweloperski w naszym przypadku wchodziło? No przede wszystkim wszystkie instalacje wewnętrzne, czyli instalacja elektryczna, wodno-kanalizacyjna oraz gazowa, bo my mamy też podciągnięty gaz do domu. Całość instalacji też jest w zależności od tego, jaką instalację robicie, jaką macie, jakie macie ogrzewanie, czy macie kotłownię i czym wyposażoną, ile macie punktów elektrycznych w domu, tak? No bo to też jest ważne. U nas całość instalacji wszystkich, włącznie z przygotowaniem kotłowni pod ogrzewanie gazowe, rozciągnięciem podłogowego ogrzewania w całym domu na dwóch piętrach. No i mamy naprawdę bardzo dużo punktów elektrycznych. Z podłączeniem też, liczę tutaj podłączenie, czyli od słupów, od linii do podłączenia do domu. Wszystko wyniosło osiemdziesiąt tysięcy za instalację. Do tego też e, oczywiście mamy oczyszczalnię, bo u nas jest oczyszczalnia, więc doliczamy oczyszczalnię, tynki, Posadzki, ocieplenie domu z zewnątrz, dodatkowo co schody i barierki. Podsumowując, ten etap od momentu stanu surowego, zamkniętego do stanu deweloperskiego, no to był jeden chyba z najdroższych jak do tej pory. Wiem, jeszcze mnie czeka skończenie, całkowite wykończenia domu, więc to też jest drogo, ale to już jest całkowicie indywidualne podejście do tego, jak wykończamy swoje domy. Dlatego, że ten cały etap kosztował nas dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. Wprowadzenie naszego domu do stanu deweloperskiego przez wszystkie etapy to jest koszt sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy. Połowa tych kosztów to jest robocizna, więc jeżeli ktoś jest w stanie pewne rzeczy wykonać sam, to jak najbardziej powinien z tego korzystać. Naszym założeniem w momencie, kiedy rozpoczynaliśmy budowę, to chcieliśmy zamknąć stan deweloperski w koszcie sześćset siedemdziesiąt tysięcy złotych. Zamknęliśmy w sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy, różnica dwudziestu tysięcy, to uważam, że nasza estymacja była nawet trafna. Więc tak, stan deweloperski to jest prawie siedemset tysięcy złotych na dom taki jak nasz. My już jesteśmy krok do przodu, ponieważ jak widzicie, ściany mamy już wykończone, tutaj też mamy płytki, łazienki mamy już porobione, więc my zaczęliśmy już też stan tak zwany pod klucz, czyli już mamy porobione posadzki, wszystko w całym domu mamy położone płytki, mamy zrobione obydwie łazienki, prawie brakuje nam mebli w jednej łazience, bo tam mamy duże skosy, więc musimy sobie meble dorobić. Łazienki mamy też z wyposażeniem, czyli już mamy wanny, prysznice, W C, w jednej nam brakuje tylko jeszcze umywalki, w sumie drugiej też, ale na razie skupiamy się na tej jednej. Czyli mamy zrobione w całym domu, mamy położone płytki, mamy położone płytki w łazienkach oraz kuchni. Dodatkowo mamy też na dole i na klatce schodowej oraz na korytarzu na górze mamy porobione gładzie i one są też już pomalowane. Do tego mamy zamówione drzwi, na które obecnie czekamy. Wykończenie. My też sporo robiliśmy sami, znaczy sporo, połowę poko- wszystkie pokoje malowaliśmy sami. To naprawdę zaoszczędziliśmy kilka tysięcy złotych. Dodatkowo położyliśmy tapety w, na kilku ścianach w pokojach, więc my już tutaj szykujemy się pomału na to, że niedługo się tu wprowadzimy. Wykończenie, koszt wykończenia, słuchajcie, to jest naprawdę bardzo indywidualne. Miałam kilka wycen i naprawdę one się bardzo różniły. Wykończenie na tym etapie jak to jest, czyli farby, grunty, płytki, kleje, wiadomo, wszystkie jakieś fugi, wszystko, co tu było potrzebne do tego, plus wyposażenie łazienek, plus płytki, plus robocizna. Nie liczę naszego czasu, pewnie warto by było to doliczyć, no bo to też jest dodatkowy koszt. To było sto piętnaście tysięcy, więc tu też dość, no dość wysoki jest ten koszt. O, jeszcze mamy trochę do zrobienia i to się tak wydaje, że już prawie nic nie ma, a tu jeszcze sporo. Jak widzicie, wszędzie mamy puste puszki, czyli przede wszystkim dokończenie elektryki, więc zostało nam montowanie, zakupienie najpierw gniazdek i wyłączników, plus oświetlenia, no i wiadomo, montaż tego. Pewnie niektóre gniazdka będziemy montować sami, z włącznikami światła, szczególnie ze schodami. No tu raczej wspomogę się moimi elektrykami. Jeszcze się zorientuję, jaki jest koszt tak naprawdę tego wszystkiego, bo to też wiem, że od punktu się płaci. No my tych punktów mamy sporo, więc tu też spodziewam się, że to będzie dość wysoki koszt montaż tej elektryki. Co nam zostało? Została nam jeszcze, tak jak wspominałam, umywalka z szafką do dolnej łazienki. Reszta już jest tam gotowa, plus szafka wisząca jeszcze muszę sobie dokupić, lustra i tak dalej, ale to będziemy sobie z czasem robić. No i oczywiście meble. No bo wiadomo, tutaj nie mamy żadnych mebli, trochę sobie wykorzystamy swoich mebli, a trochę kupimy nowe. Będziemy pomalutku sobie tutaj wykańczać. No i wszystko na zewnątrz. Na zewnątrz oprócz tego, że jest wyrównany teren, bo tam za mną była taka zawsze duża góra, teraz tej góry nie ma, to jest wszystko wyrównane, no ale tutaj musimy ten teren jeszcze sporo podnieść, więc tutaj jest do dokończenia zrobienie wjazdu, zrobienie opaski wokół domu, potem zrobienie, wiadomo, jakiegoś nasadzenia, ale na spokojnie, tak? Najważniejsze to wykończyć w środku, a na zewnątrz będziemy sobie pomału robić. Także dziękuję Wam bardzo dzisiaj za oglądanie. Z chęcią poczytam komentarze, czy te koszty to są wysokie, czy nie, no ale ogólnie, tak jak ten żarcik na początku, Twoje założenia budowy domu często starczają Ci na może połowę tego domu, więc warto sobie to przeliczyć i zawsze ten bufor sobie zostawić, no bo często bierzemy kredyty, większość osób jednak buduje na kredyt z nadzieją, że kredyt nam wystarcza, no i niestety nie wystarcza, no i wtedy musimy się posiłkować dodatkowymi środkami, czy dobierać kredyt, czy gdzieś starać się na spokojnie, pomału ten dom wykańczać. Także dziękuję Wam bardzo, życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia.